Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj szybka recenzja małego zestawu spod serii City LEGO Stuntz. Wyzwanie kaskaderskie, przewracanie. Numer katalogowy to 60341 i zawiera 117 elementów w cenie 80 zł bez grosza. Na froncie pudełka widzimy konstrukcję na tle areny do popisów kaskaderskich oraz kategorię wiekową zestawu. Z tyłu pokazana została funkcja bawialna i sposób używania dołączonego do zestawu motocykla. Zobaczmy zawartość pudełka. W pudełku znajdziemy instrukcję z dość skromną grafiką na okładce. Z tyłu jak zawsze wykaz elementów, kilka reklam innych zestawów City, jak i Stuntz i 36 kroków budowy umieszczone łącznie na 50 stronach. Same klocki zapakowane mamy w dwa ponumerowane worki. Worek oznaczony dwójką zawiera duże elementy konstrukcji, w tym gwiazdki w nowym kolorze, ale o nich trochę później. W worku numer 1 motocykl i figurki, ale również i w tym worku znajdują się gwiazdki. A luzem jest jeszcze prosta szyna kolejki. Biorę się za budowanie i widzimy się za chwilę. Na początku motocykl, raczej zwykły, czarny, z nadrukowaną fioletowo-różową gwiazdą. Taki sam nadruk jest także po drugiej stronie. Pierwszą figurką jest mechanik z ciekawym nadrukiem na torsie, zadowoloną miną i ciemnymi włosami. Na plecach nadruk jest kontynuowany. W ręku ma duży czarny klucz. Druga figurka to kaskaderka w kolorowym stroju nadrukowanym na torsie, jak i nogach. Na głowie posiada nie mniej ciekawy kask z warkoczami i słabo prześwitującą szybką. Nie jest to chyba dobry wybór do jazdy na motocyklu, ale po minie widać, że pani jest bardzo zadowolona z tego, że nic nie widzi. Pod kaskiem mamy drugą minę. W zestawie mamy także włosy, które możemy założyć figurce zamiast kasku. W zestawie znajduje się także konstrukcja z wyzwaniem, która jest dosyć wysoka i zajmuje mi cały kadr. Wyzwanie tutaj polega na przejechaniu motocyklem przez wahadła i w taki sposób, aby zrzucić nagrody, które się na nich znajdują, poprzez odpowiednio mocne odchylenie ich.
Wśród nagród znajduje się także pułapka, którą jest skorpion na podstawce z gwiazdy. Na podobnej podstawce mamy umieszczony złoty puchar. Mamy tu także nagrodę w postaci tortu z bardzo fajnymi elementami, które są polewą na warstwach w dwóch rozmiarach. W podstawkach jest element ułatwiający umieszczenie nagród na wahadłach. Umieśćmy kaskaderkę na maszynie i sprawdźmy ją w wyzwaniu. Udało się strącić wszystkie nagrody, ale także skorpiona. Można utrudnić sobie wyzwanie, próbując go nie strącić. Mi biurko i statyw trochę utrudniały zadanie. Zestaw ma jeszcze jedną ciekawą cechę, a mianowicie kiedy zgasimy światło, zobaczymy, że niektóre elementy świecą i co ciekawe, tors kaskaderki wykonany jest także z tego samego materiału. Elementów zapasowych w zestawie jest bardzo mało, jedna świecąca płytka, szybka i kluczyk. Zapomniałem o mikrofonie, który jest tu w dwóch egzemplarzach. Podsumowując, zestaw zawiera ciekawe elementy, jak i jest bardzo bawialny, cena także nie odstrasza i w mojej ocenie jest wart swojej ceny, szczególnie że można go dostać w nieco niższej cenie niż katalogowa. Sekcja komentarzy jak zawsze jest dla Was, zostawcie komentarz, a także łapkę oraz nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jesteście tu pierwszy raz. A na dziś to tyle, trzymajcie się, cześć!